Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam Was na króciutki filmik z czterech sposobów składania ręczników. Miłego oglądania. Pierwszy sposób, powiem Wam, że nadaje się na rzeczy trochę cieńsze. No mi nie do końca ten sposób pasuje, ale w każdym razie, jak widzieliście, złożyłam ręcznik na pół i tutaj zwróćcie uwagę po złożeniu tych rogów, że jedna strona jest równiejsza, a z drugiej strony ten trójkąt jest taki niezbyt równy. Ta właśnie część niezbyt równa musi być na wierzchu, żeby ona była zwijana tak jakby do środka, ponieważ jeżeli zrobicie to w odwrotną stronę, to nie wyjdzie Wam i nie będzie to wyglądało tak estetycznie i ładnie, jak powinno. I tak prezentuje się efekt końcowy, ale tak jak Wam wspomniałam, ja nie jestem zwolenniczką akurat tej metody.
Be your light. I'll be your
Druga metoda to jest akurat najprostsza z tych wszystkich ja uwa-, i to jest metoda, które, którą ja stosuję. To jest po prostu najszybsza. Na pół, na trzy i na trzy. I to jest fajne, że tutaj możemy sobie sami regulować szerokość, jaką chcemy uzyskać. Trzeci sposób, tutaj również możecie sobie regulować sami, jaką chcecie uzyskać szerokość. Jednak też uważam, że ten sposób jest lepszy na jakieś, y, cieńsze rzeczy, czy ręczniki, czy ścierki. No nie wiem, ja nie jestem akurat do niego przekonana. Ciężko to się wszystko <laughs> przekłada. Pokazuję, bo może ktoś będzie zainteresowany.
that I die. I can't hide what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes, and you can
I czwarty sposób, ja już go kiedyś pokazywałam na kanale, nie pamiętam dokładnie podczas jakiego filmiku. Stosuję go bardzo rzadko, czasami tak zwijam ręczniki takie do rąk mniejsze, ale to już naprawdę musi mi się chcieć. Tak jak Wam wcześniej wspomniałam, ja stosuję tą drugą metodę, która jest po prostu najprostsza i najszybsza.
get too dark. I'll be your light, be your light. I'll be your light.
Mam nadzieję, że któryś sposób Wam przypadnie do gustu, a ja dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.
I am running for you.